7 dodać 9. Najpierw do 7 dodajemy 3, a potem 6.
Głośno, bo nie słyszę.
10, 16.
Przeczytaj.
12 odjąć 9. 3.
No 3, ale powiedz głośno, jak to zrobiłeś.
Najpierw
No.
odjąłem
Ale ile?
2, a potem 7,
No. No. Czyli wynik?
3.
Tak.
Dobry wynik.
Bardzo dobry.
12 dodać 5. 2 dodać 5, 17.
Mhm. Dobrze.
Bardzo dobrze.
Tak.
14 odjąć 3, 11.
Mhm.
26 dodać 7.
No.
Najpierw do 26 dodaję 4, a do szóstki zawsze do 4, a potem 3. 26 dodać 4, po 20 jest 30 i dodać 3, 33.
Tak, zgadza się.
Dobry wynik.
Bardzo dobre.
Ty, a
Wyżej głowa.
20 dodać 40, 2 dodać 4, 6, 60.
Tak, bardzo dobrze.
Same dobre odpowiedzi.
No. Same dobre. Ciekawe, czy uda ci się teraz. Głowa. Miłosz, podnieś głowę. Przeczytaj. Przeczytaj.
80 odjąć 30.
No.
50.
Dobrze.
Udało mi się teraz.
No, a teraz przeczytaj. Głowa wyżej. Miłosz, głowę. Głowa.
32 dodać 6.
Mhm.
I
No powiedz głośno.
najpierw dodam 3 dodać 6. 9.
3 dodać 6 to 9.
No słucham. Co chcę?
Tata zasłączy sobie 30.
No to jeżeli potrzebujesz, to tak zrób. Ja czekam na wynik.
2 dodać 6, 8, 38.
No, przypomniałeś sobie.
4 dodać 12, 16.
Tak.
Dobrze policzyłem.
Bardzo dobrze.
18 odjąć 5,
Ale powiedz głośno, jak to policzyłeś.
13.
Dobrze.
26
No.
dodać 3, 6 dodać 3, 9, 29.
Dobrze. Wystarczy?
Tak.
Okej.